Osobiście najbardziej bulwersujące jest to, jak państwo myśli też o pomocy, o pomocy ofiarom przemocy.
Kurde, ciągle ta polityka w tej telewizji. Tylko polityka i polityka. Wiecie co? Mam dla was lepszy pomysł.
Za pięć ponad cieszą się ofiarom w jakie miejsce nagrania.
Chodźcie ze mną na taras. Przygotowałem dla, tam dla was swoje stare kolaże. Zobaczycie, jak wyglądają.
Że to jest państwo, które kompletnie nie interesuje się kobietami, to jest państwo, które nie ma żadnego pomysłu na to, jak pomagać.
Nie wiem, po co przyniosłem te piloty, ale niech leżą na razie. Słuchajcie, wiecie co? Jest taka sytuacja, że znalazłem swoje stare prace i chciałbym wam pokazać ogólnie od prac, które zacząłem. To są moje prace, które y, kiedyś przedstawiałem na wystawach, teraz już ich nie przedstawiam, chociaż dużo osób się pyta, dlaczego, bo ponieważ niektóre były dobre, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Ja twierdzę po prostu, że to jest już taka przeszłość, więc traktuję je bardziej jako relikty, ale chciałem wam pokazać po prostu, jak kiedyś wykonywałem kolaże. Zobaczcie, tu mam taki y, kolaż typowo abstrakcyjny. Y, Tutaj można powiedzieć wycinany typowo z papieru, z gazet. Mam akcje, które tutaj są zrobione z tapety takiej ściennej. Jakieś takie różne stylowe akcje. Aha, jeszcze mało tego. Kiedyś jeździłem bardzo dużo na stopa, więc nawet sobie robiłem yy, <laughs> takie tabliczki z kolaży, ponieważ każda osoba, która jeździ na stopa, o tym dobrze wie, że jeżeli robi się tabliczkę z miejscem docelowym, łatwiej jest złapać ogólnie jakikolwiek diligence. Przechodzimy dalej. Jak widzicie, jestem tutaj w fajnej scenerii. Uwielbiam takie akcje, uwielbiam yy, przyrodę. Ani słowa, skąd jesteś. To było wykorzystane do mojego plakatu na wystawę, którą miałem w domu gdańskim w Węgrowie. Bardzo mi się podoba ogólnie ten kolaż. Zrobiłem taką akcję, że zasłoniłem tutaj twarz, dodałem, dodałem jakieś takie elementy. Bardzo prosty, ale bardzo wymowny. Będę odkładał, pozwólcie, że na bok. Zobaczcie, tutaj trochę tego jest, więc y, będzie co pokazywać na pewno. Tutaj mam coś takiego w stylu takiej gry takiej rosyjskiej, nie wiem, czy pamiętajcie, bo, pamiętacie, były kiedyś takie gierki, że się grało y, i się odbijało takie jajka albo takie piłe, piłeczki. To jest, zrobiłem coś na wzór tego. Tutaj taka tekturka z tyłu, kosmici, y, kosmonauci, jakaś taka świnia. Też chciałem powiedzieć właśnie, że wszystko było wykorzystywane na moich wystawach wcześniejszych. Tutaj mam taki umysł człowieka. Ogólnie, żeby ludzie trochę myśleli. Tło zrobiłem sobie z krzyżówek. Powiem wam, że te prace już mają coś koło dziesięciu lat, więc jakby to powiedzieć, już, już mają trochę czasu. Mam do nich taki wielki, wielki sentyment. Może kiedyś się jeszcze pokażę, a może nie. Teraz już po prostu robię takie prace, które są oprawione, które można kupić, ale na pewno pokażę je, je wam trochę później. To jest Była dyrektorka Zachęty Anna Rottenberg, której domalowałem zielone włosy, zobaczcie, jak bardzo, bardzo, bardzo fajnie tutaj wygląda. Powiem wam, że to jest najbardziej wpływowa kobieta, jeżeli chodzi o świat sztuki w Polsce. Każda osoba, która interesuje się sztuką, na pewno, na pewno czai tą panią, więc nie trzeba na pewno jej przedstawiać. Tutaj mam taki ślad stopy, ogólnie, który jest na, na ludziach. Chciałem powiedzieć, że ogólnie to symbolizuje tak jakby po prostu chodzenie, deptanie ludzkości. Poszukiwana królowa, taki bardzo graficzny, można powiedzieć, styl zrobiłem. Wykorzystałem do tego kliszę rentgenowską, to jest ogólnie tak jakby na kliszy. Tutaj z tyłu zacząłem robić jakąś pracę, ale po prostu tak jakby mi się, można powiedzieć, zepsuła. Więc mogę wam powiedzieć, że takie kolaże tak naprawdę można robić na wszystkim, a jak na przykład taka praca nadaje się później do wyrzucenia lub na przykład do szafki, zawsze można ją odkurzyć i po prostu się wachlować, taki na przykład upalny dzień jak dzisiaj. Lecimy dalej. Niezłe ziółka, zobaczcie, też zrobiłem taki kolaż. Też dużo nie trzeba mówić, jest można powiedzieć, że bardzo taki abstrakcyjny. Wiecie co wam powiem? Ten kolaż chyba sobie zostawię, ponieważ mi się podoba, może po prostu sobie oprawię go w ramkę. Z drugiej strony mam jakieś graffiti, więc ja wam powiem tak, że ja praktycznie w swoich pracach wykorzystuję wszystko, więc na przykład u mnie się nic nie marnuje. Jeżeli, jeżeli mam coś na przykład do, do wyrzucenia, ja praktycznie tego nie wyrzucam. Jestem zbieracz, jestem, niezbie-, jestem zbieraczem, jestem też niezłe ziółko. Lecimy dalej. Tutaj można powiedzieć też taka praca trochę na czasie, też bardzo wymowna. To jest dziecko, które pochłania tak naprawdę komputer. Całość jest tak jakby w, w ramce, która tak jakby symbolizuje tablet, więc po prostu co tu dużo mówić, dzisiejsze czasy, tak, komputer, dzieciaki, rodzimy się po prostu, tak można powiedzieć, już tak jakby w sieci. Z drugiej strony, zobaczcie, <laughs> też jakiś zalążek graffiti jakiegoś projektu, więc tak jak powiedziałem, u mnie się nic nie marnuje. O, tego też dawno nie widziałem. To wiecie co, też sobie zostawię ogólnie, sobie oprawię w ramkę, też bardzo mi się podoba. To jest y, zwykła strona po prostu z, z jakiejś książki, do której dokleiłem tutaj taki plakat, pięść, kota, dziecko, które się na to wszystko patrzy. Całość ogólnie wygląda niesamowicie. A z tyłu po prostu zwykła taka, jakby można powiedzieć, strona. Neurony i można powiedzieć osoba, która się ściga tak jakby w organizmie ludzkim. Dokleiłem tutaj, to jest panczenista, który po prostu tak jakby na łyżwach, w sumie nie widać, że on jest na łyżwach, ale to jest tak jakby na przykład osoba, która tak jakby biegnie gdzieś tam w środku w organizmie. Całość jest zrobiona na kliszy rentgenowskiej, też bardzo fajna akcja, którą dostałem od koleżanki.
O, słońce wychodzi, można się powachlować, słuchajcie, bo jest naprawdę gorąco. Yy, powiem wam, że później będę musiał podlać trochę kwiaty, ponieważ mam nadzieję, że mi yy, nie pousychają. Powiem wam, że to jest naprawdę prawdziwy raj na ziemi, jeżeli chodzi o takie akcje, jeżeli chodzi o lato. O, tutaj już mam kolaż, który... Powiem wam, że nie widziałem wcześniej tych kolaży, po prostu je przeniosłem, znaczy widziałem ich wcześniej, wiadomo, ale po prostu je teraz ogarnąłem jakoś tak, można powiedzieć, i nawet nie sprawdzałem, co to jest za bardzo. To zrobiłem taką kompozycję bardziej taką przestrzenną, jak można powiedzieć, bardziej taką miejską. Eee, co dużo opowiadać. Praca wygląda jak wygląda, jest, jest zniszczona, eee, prawdopodobnie pójdzie do wora. O, tutaj też jest taka akcja, też taka bardzo sentymentalna ogólnie dla mnie. To już jest taka praca typowo abstrakcyjna, którą też y, jakiś czas temu zrobiłem. Jest, widzicie, trochę taki większy format. Też może sobie ją zostawię. Słuchajcie, fajna opcja ogólnie, że to odkryłem, ponieważ y, będę sobie, słuchajcie, prace niektóre sobie wybiorę i na pewno je jakoś poprzerabiam w sumie. Dupa, blada, cycki jak y, donice, mm, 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 i cenzura, prawda? To jest takie, taka, można powiedzieć, zlepek takie ogólnie y, trochę takich, takich akcji popkulturowych. Całość wygląda też, no, tak naprawdę, powiem wam, że śmiesznie. Na ścianie na pewno też fajnie by się prezentowała praca, jeżeli byłoby na przykład paspartu. I tak jak wspominałem, prace nie są oprawione, te prace były przedstawiane kiedyś w antyramach, na przykład kilka prac koło siebie. Tą pracę nazwałem na przykład Deszcz. Trochę się powiem, powiem, że narobiłem przy tej pracy. Dzisiaj jestem świadomy tego, że na pewno takiej pracy bym nie zrobił. Po prostu powiem wam szczerze mówiąc, że nawet mi się nie podoba na dzień dzisiejszy. Ta praca mi się podoba za to. To jest praca, to co siedzi kobiecie w głowie. Ogólnie, jak wiecie, ogląda też mnie dużo kobiet, pozdrawiam was serdecznie. Po prostu kobiety myślą o wszystkim, tak? Tak samo jak i, jak i faceci, tylko faceci czasami nie myślą o niektórych, nie myślą, po prostu nie myślą. <laughs> Sami wiecie, o co chodzi, tak? Jak, czasami jak się zapytać na przykład faceta, co robisz, o czym myślisz, on ci powie nic, a kobieta nie potrafi tego zrozumieć, jak to można o niczym nie myśleć. Ale to dobra, to jest już taka rozkminka trochę na boku. Tutaj zobaczcie, mamy, mm, mam też taki plakat typowo bardziej popartowy, który zrobiłem, kolaż, przepraszam. Zobaczcie, powiem wam, że ta praca bardzo mi się podoba i, i wydaje mi się, że jeszcze będę mógł ją wykorzystać na pewno do niejednej rzeczy. Więc, więc zobaczcie, mam trochę tego, co nie? To jest y, taka praca, która jest bardzo nieczytelna. Chcę wam powiedzieć po prostu, że to jest dziecko. Tutaj, tutaj jest dziecko w tym miejscu. I to jest tak jakby jego taki po prostu po, po, powikłany tak jakby świat. Poplątany. Tutaj, a, tutaj ma projekt mebli, yy, ponieważ kiedyś projektowałem meble dla takiego jednego zakładu. Yy, ogólnie. No, ale to jest taka stara historia. Z tym.
Tu mam y, kompozycję abstrakcyjną. Chciałem powiedzieć, że jak, jak wystawiałem tą pracę y, na wystawie, kiedyś to zaznaczałem czasami w niektórych miejscach tym paniom, bo takie panie mi pomagały, które wieszały te prace, gdzie jest góra, gdzie jest dół, y, <laughs> ponieważ to było fajne, słuchajcie, powiem wam taką fajną anegdotę. Y, przyszedłem po prostu na wystawę i okazało się, że niektóre prace wisiały w ogóle do góry nogami, y, co bardzo, <laughs> można powiedzieć, mnie ucieszyło. Y, Bo to ponieważ było śmieszne i fajne i ja ogólnie czułem do tego jakiś taki dystans i ludziom się podobało, najważniejsze. To, to, to tutaj patrz, też mam napisane góra na przykład, że z której strony to powinna wisieć na wystawie. Całość, tak jak powiedziałem, wisiała w takich antyram, antyramach i to jest ogólnie magiczna fasolka, pamiętam, że nazwałem tę pracę właśnie w taki sposób. Nie wiem, czy dzisiaj zrobiłbym taką pracę. Powiem wam, że strasznie... Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o styl ogólnie robienia moich prac, to naprawdę się trochę zmienił. Teraz już robię takie trochę całkiem inne prace, ale na pewno pokażę wam, w sumie widzieliście w wcześniejszych moich relacjach, jak to mniej więcej wygląda. To jest praca, która bardzo mi się podoba. To jest karton taki, można powiedzieć, to jest taka, y, taka tektura falista, y, która, y, na którą nakleiłem po prostu różne takie elementy. I całość wygląda, można powiedzieć, tak jakby bardzo tak jakby kubistycznie. Coś w stylu a la Picasso, coś takiego. Praca, powiem, że wam, że mi się podoba i sobie ją na pewno odłożę na bok. To jest praca też, która mi się podoba. To też uważam, że przedstawia jakąś taką wartość artystyczną. Nie nazwałem jej, jeżeli macie na przykład jakiś pomysł, w jaki sposób można byłoby na przykład... A patrzcie, nawet widzicie, trzymam ją do góry nogami, bo to mam zaznaczone, że górę, góra powinna być. O tak, zobaczcie, w taki sposób powinna być zaznaczona. Więc yy, powiem wam, jeżeli macie pomysł na przykład na tę pracę, jak mógłbym ją nazwać, yy, po prostu, po prostu napiszcie w komentarzu. Chciałbym wam powiedzieć o tak właśnie, ogłoszę mały konkurs. Yy, jeżeli na przykład najfajniejsza osoba, która na przykład yy, nazwie tą pracę, dostanie ode mnie tą pracę w prezencie. Oprawioną w ramkę. Lecimy dalej. Kobieta składanka, też yy, zrobiłem coś takiego, taki kolaż. To jest z jakiegoś plakatu, który jest pocięty. Z tyłu też, powiem wam, tak, no ja nie korzystam, tak jak powiedziałem wam już kilkakrotnie, ze sklepów plastycznych. Tak w ogóle zastanawiałem się, czy jest włączony mikrofon. Mam nadzieję, że jest włączony mikrofon, więc spoko. Ostatnio <laughs> nagrywałem relację i nie było, nie było po prostu mikrofonu włączonego. To jest kobieta, która jest po prostu po, po, po tak jakby pocięta, po, jeszcze, jeszcze raz jest robiony taki, tak jakby patchwork z niej, a tu z tyłu po prostu zużyta kartka, której po prostu nie chciałem wyrzucać. I lecimy dalej. Czyste zło. Też taka ciemna praca, to jest koleś, który po prostu tak jakby na swoich plecach niesie kościół, krzyż i w ogóle, czyli tak jakby można powiedzieć całą naszą wiarę. A tutaj tak jakby jest ręka diabła i ten diabeł tak jakby po prostu po to wszystko tak jakby sięga. Czyli tak jakby sięga po naszą wiarę, wiarę sięga po nasze słabości.
Tu mam pracę, która jest już ogólnie taka typowo graficiarska. To, to jest praca, którą robiłem w, ty, w tych czasach, kiedy oglądałem Matrix, więc bardzo, bardzo dawno. Chcę wam powiedzieć, że mm, ja już kolaże wycinałem już coś koło piętnastu lat mniej więcej, więc yy, powiem wam, że inspirację czerpię ogólnie już yy, od bardzo, bardzo, bardzo dawna z jakichś takich różnych rzeczy. To mi bardzo przypominało Mątwę z Matrixa. Yy, postanowiłem sobie po prostu yy, tak jakby mm, zrobić z graffiti, z liter graffiti, po prostu z takiego stwora, yy, taki, taki statek kosmiczny, do którego po prostu dołączyłem tak jakby torpedy. No i całość wygląda tak. To jest mój wszędzie <laughs> bardziej popisany w ogóle. Powiem wam, że jak y, oglądam tę pracę, to czuję tak naprawdę taki super wielki sentyment do tego, ponieważ wszystko mi się y, przypomniało, w jaki sposób miałem wystawy, w jaki sposób ludzie to odbierali. To były, to były takie, jak można powiedzieć, początki y, moje z kolażami. Y, Tutaj mam takiego robota, który jest zrobiony z, tak jak można powiedzieć, z infrastruktury miejskiej, z jakichś takich schodów, ręce ma ogólnie też z jakiejś poręczy, głowę z płyty winylowej, więc całość wygląda w taki sposób. Tutaj miała być jakaś praca, ale jakoś tak mi nie wyszła. A z drugiej strony zrobiłem coś takiego. To jest ogólnie już praca bardziej markerowa, to nie jest kolaż w sumie, bo to jest tak jakby spray połączony z markerem i z, z tak jak można powiedzieć, z takim szablonem. Praca mi się ogólnie, powiem wam, że podoba i chyba sobie ją zostawię i też sobie ją po prostu oprawię w ramkę. Tu mam też taką pracę, która wygląda trochę jak plan miejski, plan miasta. Zobaczcie, to, to wygląda tak jakby rzut z góry, jakby jakieś ulice, budynki, bloki. Całość jest wykonana ogólnie z papieru, z jakichś takich gazet. Tak to wygląda. Wszystko jest z jakiegoś takiego Bristolu, który już, powiem wam, że już yy, nie jest najnowszy, jak można powiedzieć. Nawet już ma taki zapach trochę taki zwietrzały. To nazwałem ogólnie tą pracę, że to jest jakiś taki folklor artystyczny, bo bardzo mi się kojarzyła. Praca jest bardzo minimalistyczna, jak widzicie, ale jest też wymowna. Jeżeli chcielibyście, żebym zaprojektował wam kiedyś kafle albo płytki w łazience lub w kuchni, jak najbardziej to by się nadawało coś takiego. Zobaczcie, tył ogólnie prac, które też widzicie, jest, jest jakiś taki pomazany, więc tak jak powiedziałem, ogólnie moje, moje prace są yy, przerabiane, jakoś tak ogólnie od jednej pracy robię drugą i takie rzeczy. Tu już mamy taki większy, można powiedzieć, yy, większy yy, taki, można powiedzieć, pierdzielnik. Jest wszystko, wszystko i nic, tak naprawdę. Po prostu ja zrobiłem taki mega turbo świat, który po prostu, którego tłem są krzyżyw, krzyżówki z... Yy, tło, tłem są krzyżówki, tak jakby widzicie właśnie te puste pola po krzyżówkach. I po prostu podklejałem jakieś różne postacie, yy, kod kreskowy.
Wydaje mi się osobiście, że praca jest bardzo fajna, chociaż jest, jest bardzo dużo tego. Yy, Praca wyglądałaby fajnie, jakby miała na przykład paspartu, więc yy, na pewno paspartu będzie dołączone. Ja tą pracę sobie zostawię. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, yy, zrobię, słuchajcie, może taki mały super turbo konkurs, wiecie co? Jeżeli na przykład yy, mm, tą pracę mi też nazwiecie w jakiś fajny sposób, ta praca wyląduje na przykład u, u osoby, która wymyśli najfajniejszy komentarz do tej, naj, naj, najfajniejszy tytuł do tej pracy, ponieważ ta praca po prostu nie ma tytułu. A, i przypomniała mi się taka ma, an, mała anegdota. Pamiętam, jak miałem wystawie, wystawę w Warszawie w klubie Lokal i nie wiedziałem, jak nazwać tą pra- tę pracę. Ja już wam mówiłem, kiedyś o tym wspominałem. To miałem taką sytuację, że yy, zrobiłem sobie... Yy, wylosowałem, napisałem sobie najfajniejsze nazwy, które gdzieś tam widziałem w internecie, wrzuciłem czapkę i później podoklejałem na wystawie, na, na, można powiedzieć tak brzydko, na pałę, na chybił trafił, po prostu pod pracę i ludzie się zastanawiali w ogóle, co te prace oznaczają, w ogóle jakie dziwne tytuły mają i doszukiwali się po prostu znaczenia tych tytułów. I powiem wam, że w większości ogólnie odnajdywali po prostu znaczenie takich akcji. To jestem ja. To jestem ja, tylko może tu ma słabo widać. Jestem też taki, można powiedzieć, po, yy, pocięty na jakieś takie drobne kawałki. Yy, tutaj widać, że właśnie jestem w kapturze, tu mam jakiś taki spray, nie wiem, czy to akurat będzie dobrze widać na kamerze, ale powiem wam, że na dzień dzisiejszy praca średniawka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego na przykład pokazuję wam takie prace, skoro, yy, skoro na przykład już teraz mi się tak bardzo to nie, te prace mi się tak nie podobają. Powiem wam tak, że mam wielki sentyment do tych pracy i zastanawiałem się nad tym, czy po prostu je nawet wyrzucić. Powiem wam, że chyba ich nie wyrzucę, zostawię je może na przykład dla swoich potomnych, albo po prostu powiem wam, że ja teraz w tym momencie widzę, w jaki sposób się na przykład rozwijałem i jak na przykład moja ewolucja, jeżeli chodzi o wycinanie kolaży, postępowała, więc po prostu fajnie jest naprawdę sobie rozkminić to, jak człowiek się rozwija. Zobaczcie, tutaj mam z tyłu Bambi, <laughs> czyli to jest po prostu tak jakby uwaga, awaria i y, całość jest zrobiona tak jakby w, po, w, to jest opakowanie po prostu po puzzlach, zobaczcie. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o pomysły z robieniem kolaży, naprawdę są, y, są naprawdę... Y, no mam takie pomysły, no. Podejrzewam, że osoby, które wycinają kolaże, też pewnie, pewnie takie mają, bo takie mają. O, tu mamy, zobaczcie, taką twarz takiego fajnego chłopca. Też można było fajnie przerobić. Też taki, taki totalny pop art. Też zobaczcie, nie jest zrobione na jakimś takim super papierze, tylko yy, na jakimś takim zwykłym po prostu grubszej, zwykłej grubszej okładce, którą po prostu podkleiłem z drugiej strony. To mi się kojarzy trochę z cyborgiem. Powiem wam, że yy, podoba mi się ta praca bardzo. Może sobie ją zostawię, oprawię. Zobaczcie, z tyłu nie wygląda ciekawie, bo to jest jakaś pozostałość po jakimś plakacie i w ogóle.
Ale tak naprawdę powiem wam, że dużo osób nie zastanawia się w ogóle, jak wyglądają kolaże z tyłu, bo czasami widzimy tylko na przykład przód prac, a na przykład nie, w ogóle nie wiemy, co jest z tyłu. Patrzcie, góra, tak jak powiedziałem, na wystawie było zaznaczone, jak miało być, yy, miała być praca wisieć. Yy, Z tego co pamiętam, praca ta wisiała chyba tak jakoś. Mogę wam powiedzieć, że tu są takie rekiny tutaj, widzicie? Są rekiny i tam są takie jakby kobiety, postacie w, tutaj w tych rekinach. Yy, Praca, powiem wam, że na dzień dzisiejszy ja bym całkiem inaczej ją zrobił, ponieważ jest nieczytelna mało, bardzo. Ale okej, lecimy dalej. To mi się bardzo podoba, bo, bo to jest bardzo wymowe, by wymowne, stworzone, by tworzyć i to jest puszka sprayu i na przykład jest dziecko, które jest pod, podłączone pępowiną do, do, do sprayu. To jest naprawdę bardzo świetny pomysł. Na pewno wykorzystam to kiedyś w swoich plakatach. A tutaj mam, patrzcie, z tyłu jakiś taki plakat ze schroniska dla zwierząt. Więc po prostu korzystam z wszystkiego, co się da. Psychoza. Super turbo mega psychoza, każdy ma jakąś psychozę swoją, jakieś, jakieś, jakieś lęki i jakiś taki stan dziwne. Yy, też posiadam takie akcje. Ludzie zamki, patrzcie, yy, ludzie tajemnice, więc yy, słuchajcie, każdy z nas ma jakieś tajemnice, każdy ma jakieś takie rozkminki, yy, więc takie rozkminki jak najbardziej posiadam również ja. Powiem wam, że jest naprawdę bardzo, bardzo... Wiecie co, pozwólcie, że... A nie, tu jeszcze mam wodę, że, to, że się napiję jeszcze wody. Trochę, bo jest naprawdę... Naprawdę jest gorąco. Tu mam już taki, taki kolaż, można powiedzieć, rodzinny trochę, bo jest bardzo dużo na przykład ludzi tutaj, to są na przykład ludzie, jakieś w okula- jakieś, to jest bardzo fajne, bo oni są na przykład w takim stylu super turbo mega retro, a mają jednak okulary trójwymiarowe i takie z tyłu postacie z, z bajek. Całość wygląda tak, prezentuje się. To pracę nie wiem, jakby się nazwali, to jest po prostu wylana kawa. Więc yy, powiem wam, że kiedyś piłem kawę, która mi się wylała i po prostu zostawiłem ją w taki sposób, bardzo mi się podoba praca. To jest taka fajna akcja, że zawsze można ją zrobić tak, tak i tak. Yy, mogę się zabawić trochę w psychologa lub psychiatrę, pokazując wam, wam plamy i zadać pytanie, a co widzicie na tej pracy? Jak widzicie, trochę tutaj tego jest, ale już kończymy, więc, więc tutaj, żeby nie przedłużać wam. To jest też taka praca, która jest ogólnie też, yy, jakby wam to powiedzieć, Mm, symboliczna trochę, ponieważ to jest śmietnik, jak widzicie, i to jest tak jakby pan, który jest wyrzucony na śmietnik razem z komputerami, z jakimś takim sprzętem elektronicznym, który pali sobie szluga. No to jest tak jakby wyrzucone dziecko, jakaś taka lalka, więc symbolika jest tak naprawdę ludzie na śmietnisku. Z tyłu przyroda, więc jakaś taka, można powiedzieć, jakiś znowu plakat dorwałem, którego przerobiłem. Całość tło jest pomalowana sprayem. I tutaj następna praca. Nie będę się tam rozwijał za bardzo o niej.
Następna. Yy, dzisiaj już pewnie takiej pracy bym nie zrobił, ponieważ jest za bardzo chaotyczna dla mnie. Chociaż powiem wam, że jako, jako taki print na przykład na koszulkę, albo na przykład na tapetę yy, lub yy, jakąś taką grafikę, na pewno fajnie by wyglądało. Całość jest y, utrzymana w konwencji komiksowo-graficiarskiej, bo są grafi- jest graffiti i komiksy. To już mamy kawałek psychodelii. Jest y, kobieta, zobaczcie. Kobieta tło. Tak jak powiedziałem wam, nie, y, większość nazw, w ogóle prawie wszystkie nazwy były wymyślone na wystawę, więc ja nawet nie pamiętam, jak te prace teraz się nazywały. Mogę po prostu ponazywać je jeszcze raz. Tutaj na, na, na temat tej pracy nie będę się rozwodził, bo to jest taka, można powiedzieć, czysta abstrakcja. Też jest y, na tej pracy napisane góra, żeby tam wisiała od góry. W sumie, w sumie zobaczcie, jakby wisiała nawet bokiem, to pewnie też by się nic nie stało. Całość jest z, z, zrobiona na papierze milimetrowym. A tło jest zrobione tak jakby można powiedzieć ze sprayów. Zobaczcie, widzicie? Tutaj mamy taką też. To jest bardzo fajne. Udanego dnia, babies. Kto ma wiedzieć, ten wie. Całość ogólnie kojarzy mi się trochę z kanałami takimi tutaj. Albo z jakąś taką grą. Całość jest, jeszcze nawet sprayem pachnie, gruntowana sprayem. Tutaj nie ma co się rozwodzić, ponieważ to jest tak jak można powiedzieć czysta abstrakcja. Też. Wiecie co, zastanawiam się tylko, skąd ja miałem te plakaty z, o, z, z tymi zwierzętami. Nie wiem, czy z jakiegoś schroniska, czy wtedy... Mm, możliwe, że chyba zanosiłem karmę dla zwierząt, bo tak jak wspominałem wam, bardzo kocham zwierzęta i możliwe, że po prostu dostałem, dostałem po prostu takie stare, jakby można powiedzieć, plakaty. No i to jest taka abstrakcja. To jest praca, która mi się bardzo podoba, na pewno sobie ją zostawię. Nie wiem, dlaczego jest taka malutka. Rzeczywistość, zobaczcie. Mała, taka, taka, taki, taki mały duperelek. To jest z boku też taka, taka, taka druga. Koleś ma rozkminkę, bo koleś tak jakby się zastanawia i tak mówi mhm, mhm. Pewnie dużo, dużo osób z was się zastanawia i sobie myśli mhm, mhm, a ja powiem tak, masz rację. To jest też szczególnie kolaż, który bardzo lubię. Yy, może niektóre osoby bardzo denerwować. <laughs> Zawsze chyba niektóre osoby zadawały sobie to pytanie, które teraz tutaj pada. To jest praca, tutaj nie ma co rozkminiać tak za dużo do tej pracy.
Robótki ręczne. Zobaczcie, wiadomo o co chodzi, trochę nieprzyzwoita praca. Yy, powiem wam, że nie miałem problemu, żeby je powiesić yy, w trzech, czterech miejscach ogólnie te prace wisiały, jeżeli chodzi o wystawy moje, więc yy, każdego, można powiedzieć, ta praca rozbawiła. Mnie też. Słuchajcie, muszę się trochę powachlować, bo jest naprawdę, naprawdę, naprawdę gorąco. No, to jest taka praca, której też chyba nie ma co mówić. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda tło. Yy, jest takie, można powiedzieć, takie poniszczone trochę. A tutaj jest strzykawka i głowa. Czyli wiadomo, wszczepiamy incepcję albo jakiś pomysł komuś do głowy. Tutaj mamy też taką akcję, trochę można powiedzieć abstrakcyjno-humorystyczną. Wiecie co, powiem wam, że nie wiem, o co chodzi, jak ją robiłem. Yy, powiem wam, że yy, sztuka jest taka, że po prostu sztuka jest bardzo ulotna i ja na przykład jak tworzę na przykład w jakimś danym momencie, yy, to po prostu mam coś na myśli, a później tak naprawdę ta myśl mi ucieka i tak naprawdę prawdziwym dowodem tego wszystkiego później są tylko te prace. Maszyny. Ja nazwałem to, kurde, miłość, miłością maszyn, nie wiem dlaczego, to jest tak jakby zalot maszyn. Dwóch tak jakby dźwigów, dwóch żurawi, które można powiedzieć tak jakby ze sobą rozmawiają, albo na przykład coś do siebie czują i chcą się, do, chcą się ze sobą do siebie zbliżyć. To jest praca bardzo dla mnie ważna, ponieważ to jest praca, którą robiłem raz z moim kolegą Dosem świętej, świętej pamięci. Tworzyliśmy razem crew, które nazywało się R H S, R H S, to jest R H S dokładnie, Respect Hardcore Sport albo Respect Hardcore Sporty. Więc tak można powiedzieć w takim graficiarskim stylu zrobiona trochę. Tutaj mamy banknot stuzłotowy, bardzo fajna opcja. Chciałbym ogólnie zdobyć też taki teraz, znaczy takiej wielkości, print, bardzo fajny. I to jakieś tutaj z tyłu takie moje, można powiedzieć, graffiti, jakieś takie, takie projekty. A i przy okazji jeszcze widzę, że tutaj zagarnąłem jakieś tam plakaty swoje rapowe, stare. Wesoły Mikołaj tutaj ogólnie to jest koncert hip-hopowy, na którym grałem. Tutaj też mam Wesoły Mikołaj, koncert hip-hopowy. No trochę... A, jeszcze szablony mam tutaj, które robiłem. Też powiem wam, że kiedyś zajmowałem się robieniem szablonów. Może to nie jest jakiś turbo super mega szablon, ale yy, powiem wam, że strasznie dużo wielką frajdę sprawiało mi kiedyś wycinanie szablonów. Yy, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli chcieli, jeżeli chcielibyście na przykład, żebym przeprowadził z wami jakieś takie warsztaty na przykład z wycinaniem szablonów lub zaproponował wam kogoś, yy, kto, kto prowadziłby takie warsztaty, jak najbardziej wbijajcie do mnie na kanał, otrzymacie tak, taką informację. No i tutaj mam też jeszcze yy, plakat yy, z koncertu, który grałem. Wiem, że to może nic nie ma wspólnego ze sztuką, ale chciałbym wam powiedzieć, dużo osób na przykład nie wie, że e, kiedyś bardzo grubo rapowałem, chodziłem na koncerty rapowe, e, organizowałem sam koncerty rapowe, więc e, to też jest jakiś kawał historii mojej. Więc e, nie wiem, skąd to się wzięło, ale po prostu pewnie leżało tutaj.
No, jakieś takie stare akcje. Małpa, Keke, z Miłoszem grałem kiedyś, z Mielskim, z Małpą. Jest takie oto akcje. To jest yy, z klubu Makulatura też w Warszawie, z koncertu, jakiś taki plakat śmieszny. O, i plakat C-Block, starej, starej ekipy hip-hopowej. To co? Pokazałem wam wszystko chyba. Słuchajcie, jest upalny dzień. Tak naprawdę może nie powinniście tego oglądać, tylko powinniście iść nad wodę się kąpać i obejrzeć sobie to dopiero wieczorem. To co, słuchajcie, życzę wam udanego dnia, dzięki, że, że ze mną byliście, że mogłem wam po prostu, jakby to powiedzieć, pokazać swoje stare zajawki, od czego zaczynałem, w jaki sposób zaczynała się moja przygoda z kolaży. Sami będziecie mogli ocenić mój styl, w jaki sposób się zmienił. Trzymajcie się, życzę wam udanego dnia, elo!